Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj piękna niedziela. Święto wojewódzkie i diecezjalne plonów ziemi, które dzięki pracy rąk waszych i daru Bożego Błogosławieństwa możemy wszyscy się cieszyć i dzielić naszym powszednim chlebem. Dziękujemy Wam właśnie za ten wielki dar. Dzisiaj Słowo Boże przypomina nam o świętym Piotrze, który otrzymał wielką łaskę od naszego Pana Jezusa Chrystusa. Staje się pierwszym z apostołów, staje się pierwszym papieżem. Otrzymuje klucze do Bożego Królestwa, znak prymatu. Papież jest tym, który Pan Bóg daje dar, że to, co zwiąże na ziemi, będzie związane w niebie. To, co rozwiąże na ziemi, będzie również rozwiązane w niebie. To wielki przywilej i łaska, którą człowiek dostępuje z Bożej Opatrzności. Drodzy rolnicy, sadownicy, pszczelarze, ta sukcesja apostolska trwa nieprzerwanie aż do dnia dzisiejszego. Dbamy w świętej tradycji o zachowanie tego Bożego prawa. Jest ono przekazywane. Również i wy dbacie o tą ziemię, tak jak i wasi ojcowie. Jakże wspaniały sposób wyraził to Jan Paweł drugi w Krośnie w dziewięćdziesiątym siódmym roku. Były to słowa naprawdę gorące i żarliwe, wezwaniem do nas wszystkich skierowanym o wierność Bogu, wierność tradycji. Mówił nasz rodak: pozostańcie wierni tradycji waszych praojców. Oni podnoszą wzrok z nad ziemi, ogarnieli nim horyzont, gdzie niebo łączy się z ziemią, i do nieba zanosili modlitwy o urodzaje, o ziarno dla siewcy, o ziarno dla chleba. Mówił pięknie w swojej homilii Jan Paweł drugi. Oni w imię Boże rozpoczęli każdy dzień i każdą swoją pracę i z Bogiem swoje rolnicze dzieła kończyli. Zatem, drodzy rolnicy, sadownicy, pszczelarze, pozostańcie wierni tej świętej tradycji. Niech ona wyraża najgłębszą troskę o ziemię, o, w sensie owocowania na tej roli, aby ta wasza praca przynosiła jak najobfitszy plon, najpiękniejsze owoce. Niech z waszych ust nie znika piękne słowa pozdrowienia. Szczęść Boże, to nasze staropolskie szczęść Boże, niech nam towarzyszy w codziennej pracy, a wam przypomina właśnie to piękne pozdrowienie o naszej pięknej wartości, godności chrześcijańskiej. Zatem szczęść Boże.